Cześć, ja jestem Kuba i dzisiaj pogadamy sobie o WebSocketach. WebSockety to protokół kompatybilny z protokołem H T T P. Tak naprawdę WebSockety wykorzystują troszeczkę protokół H T T P. W momencie, kiedy chcemy nawiązać takie połączenie WebSocketowe, wykorzystywany jest protokół H T T P i on jest upgrade'owany, czyli tak jakby podnoszona jest ranga protokołu, żeby to nie był zwykły protokół H T T P, tylko żeby zmienił się w WebSocket. I w odróżnieniu od protokołu H T T P, w WebSocketach mamy coś, co się nazywa full-duplex. W przypadku protokołu H T T P, żeby dostać jakieś informacje, klient musiał wysłać zapytanie do serwera. Serwer sobie to zapytanie jakoś tam interpretował i odsyłał dane. Jeżeli to był protokół H T T P dwa zero, to serwer mógł dosłać jakieś dodatkowe informacje, czyli na przykład dodatkowe pliki za pomocą tego całego pusha z H T T P dwa zero, ale bez zapytania od klienta serwer nie mógł wysłać mu nic. W WebSocketach mamy full duplex, czyli jak to połączenie już jest nawiązane, to klient do serwera może wysyłać informacje w taki swobodny sposób, podobnie jak serwer może wysyłać informacje do klienta w swobodny sposób. Żadno z nich nie musi czekać na jakieś zapytanie specjalne od drugiego. Czemu nam są potrzebne WebSockety? WebSockety są wykorzystywane w przeglądarkach po to, żeby właśnie nawiązać takie połączenie, gdzie serwer dosyła informacje. Wyobraźmy sobie na przykład bardzo prostą stronę internetową, gdzie wyświetlamy czas. Możemy sobie użyć jakiegoś tam JavaScriptu, żeby pobierać czas, ale jeżeli chcielibyśmy to oprzeć o połączenie z serwerem i to serwer by nam dyktował, która jest godzina, bo mamy jakiś dziwny przypadek, gdzie sekundy, każda kolejna sekunda to nie jest poprzednia plus jeden, tylko jakieś inne wartości, no to taki serwer oparty o, o połączenie WebSocketowe po prostu by dosyłał co sekundę informacje do klienta i klient by sobie to wyświetlał. Jeżeli by to nie był protokół WebSocketowy, jeżeli to by nie było połączenie WebSocketowe, no to taki klient musiałby co jakiś czas wysyłać zapytanie do tego serwera, dostawać od niego informacje. Więc tutaj mamy tę przewagę. No i teraz wyobraźmy sobie, że gramy w grę. Jeżeli gramy w grę przez internet i gramy z kolegą bądź koleżanką na przykład w szachy albo warcaby, no to jeżeli byśmy nie mieli WebSocketów, to musielibyśmy cały czas pytać ten serwer: hej, coś się zmieniło, ruszył się, nie ruszył się. No a mając WebSocket, po prostu jak koleżanka bądź kolega zrobi ruch jakąś tam pionkiem na planszy, no to my dostajemy te informacje, dostajemy informację, że teraz jest nasza kolej na ruch. No i tyle. Jak my zrobimy ruch, to ta informacja jest gdzieś tam wysyłana do serwera, z serwera do drugiego gracza. No i to wszystko.
Ok, myślę, że to tyle o protokołach sieciowych. Dużo więcej wiedzy tutaj nie ma do zgłębienia. Oczywiście można się gdzieś e, zagłębiać w detale tego, co tam siedzi pod spodem, jak te websockety działają, jak to wygląda w kwestiach jakiegoś bezpieczeństwa, szyfrowania połączeń, proxy i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest temat na inny odcinek. A dzisiaj chciałem, żebyście się dowiedzieli, czym websockety są, czym się charakteryzują i po co są nam potrzebne. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmach.